I Bartłomiej Rośkowicz jest z nami. Bartek, serdecznie Ci gratuluję, bardzo dobra walka. Dużo widziałeś w tej walce.
Tak, czułem taki luz, gdzie przy moim stylu boksowania ten luz jest niezbędny. Ja bazuję na tym oczku, na tej czutce, więc bardzo dobrze się czułem w tej walce. Też wiadomo, rywal nie był z tych takich najbardziej wymagających, więc mogłem sobie pozwolić na trochę więcej, ale małymi kroczkami i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będą te największe sukcesy z najlepszymi zawodnikami.
W walce było widać dużo sprytu, to, że dużo widzisz, no i bijesz seriami.
Tak, właśnie miałem w głowie cały czas to, żeby ponawiać akcje, żeby bić tymi seriami, bo we wcześniejszych walkach w moim wykonaniu brakowało tych serii.
No a tutaj po tej serii narożnik poddał zawodnika.
Tak. I właśnie miałem cały czas to w głowie, żeby nie bić jednostajnie na jedną siłę i szybkość ciosu, tylko sobie to różnicować, czyli bić raz, raz, jeden mocny, mocny wszedł i ponowić kilkoma szybkimi, lekkimi, żeby też było taki efekt.
No jak widzisz, bardzo dobrze się to tutaj sprawdziło w Kolnie. Jak ci się boksowało tutaj z taką publicznością, z tym dopingiem, z tym żywio reagującym na to, co się dzieje w ringu?
Właśnie publice trzeba oddać to, że jest bardzo dobrą publiką, chociaż nie jest tutaj jakoś bardzo, bardzo dużo osób. To naprawdę czuć wsparcie i fajnie, że dopingują polskich zawodników i że jest to na modzie. No.
Fajnie się boksuje, jak się coś dzieje poza ringiem, tak?
Tak. Ja na przykład nie czułem żadnej presji, że są kibice czy ktoś inny. Też może dlatego, że boksowałem już na paru galach i tutaj Suzuki i Polsatu, więc dla mnie to jeszcze bardziej napędzało, jak słyszałem taki wrzawę polskich kibiców.
Z takim luzem też weszłeś do ringu. To jest to już wypracowane? Tak na spokojnie to traktujesz, jak to by...
Ja nie, tak jak powtarzałem, ja bazuję na tym luzie, na tej czutce. Ja nie mogę się spinać, ja nie mogę boksować na jeden cios, nie mogę pozwolić, żeby gdzieś mnie emocje porwały, więc wyszłem z chłodną głową, na spokojnie, miałem pełen luz.
I niech nie mówią, że nasi chłopaki nie mają luzu, tak? Ten luz jest, ale to dobrze, bo tym luzem wygrywa się walki.
Dokładnie, największy luz.
Serdecznie ci gratuluję. To teraz gdzie cię zobaczymy na kolejnych startach?
No teraz parę dni, jutro pewnie wrócę sobie na salę I w niedzielę się widzimy w Kielcach, gdzie z tego, co słyszałem, od wtorku są walki.
Czyli na Drogoszu w Chęcinach dokładnie, tak?
Tak. W Kielcach.
Odpowiada ci taka duża częstotliwość startów?
No, nie narzekam, no.
Nie narzekasz.
Są starty, trzeba się pokazywać jak najlepiej.
Właśnie.
Też najważniejszym startem w najbliższym czasie będą, nie oszukujmy się, Mistrzostwa Polski młodzieżowców. No a potem Mistrzostwa Europy młodzieżowców docelowo.
Super. Jeszcze raz wielkie gratulacje. No i do zobaczenia na ringu.
Dziękuję.